Dzień dobry kochani, witajcie w kuchni Magnusa. Jako że zbliża się Wielkanoc, dzisiaj zrobimy coś absolutnie klasycznego, czyli żurek w chlebie. Nie idziemy jednak na łatwiznę, chleb również zrobimy sami, od zera. Także najpierw przygotuję sobie ciasto, zostawię je do wyrośnięcia. W trakcie tego, jak moje ciasto będzie wyrastać, przygotuję przepyszny żurek. Kiedy zupa będzie gotowa, ciasto również już powinno być idealnie wyrośnięte. Wtedy przygotuję właśnie również te chleby i na koniec wlewamy żurek do chlebka. Czy może być coś bardziej swojskiego? Ciasto zaczynam od tego, że robię sobie tak zwany starter, czyli do 250 ml wody dodaję mąkę, cukier oraz drożdże. Woda oczywiście nie może być za gorąca, za ciepła, bo zabije nam drożdże. Listę składników na wszystko oczywiście zobaczycie w opisie, więc tym się nie martwcie. Na ciasto biorę 600 gramów mąki pszennej i z tych 600 gramów mąki pszennej, z tej mąki, wziąłem właśnie łyżkę, którą dałem teraz tutaj do startera. I taką mieszankę zostawiamy na 15 minut. Moi drodzy, nasz starter, jak widać, sobie ładnie popracował, więc w tym momencie do dużej miski dodaję resztę mąki z 600 gramów, które miałem przygotowane. Dodaję dwie łyżki oliwy oraz nasze drożdże. I w tym momencie zaczynam mieszać moje ciasto, czy jeszcze nie ciasto, ale moje składniki na ciasto. Najpierw zacznę od mieszania tego wszystkiego drewnianą łyżką, a za chwilę, jak już to nie będzie zbytnio możliwe albo łatwe, zacznę to ugniatać. Nasze ciasto będziemy ugniatać jakieś 10 minut, dzięki czemu będzie takie przyjemne, sprężyste i gotowe, żeby odłożyć je do wyrośnięcia. Moje ciasto jest już ugniecione, więc w tym momencie idzie do miski, którą sobie opruszyłem mąką. Przykrywam ściereczką, zostawiam na 2 godziny do wyrośnięcia i podczas tych 2 godzin my przygotujemy sobie żurek. Mój żurek zaczynam od tego, że na kuchence właśnie postawię sobie 3,5 litra wody do gotowania i pokroję w bardzo drobną kostkę 400 gramów boczku. Tutaj tą dolną część sobie odkrajam, z tego względu, że to nie jest zbytnio jadalne. Jeśli by były tutaj takie jakby większe kawałki tłuszczu, to żebym to raczej odkroił, a w tym momencie pokroję to taką drobną kostkę, przysmażymy to na patelni, wytopimy trochę z tego tłuszcz i na tym tłuszczu również za chwilkę usmażymy cebulkę. Mój boczek jest już gotowy, więc w tym momencie będziemy go smażyć na suchej patelni. On wytopi z siebie tłuszcz i wtedy dorzucimy do niego cebulę, którą pokroję w trakcie smażenia.
Także w trakcie, jak mi się tutaj zaczyna smażyć, ja sobie szybko przygotuję cebulę. Kiedy mój boczek jest już mocno przysmażony, puścił trochę tłuszczu, dodaję w tym momencie moją cebulę. Mieszam wszystko razem dokładnie i przysmażam, aż cebulka się usmaży, zbrązowieje lekko. Moja cebulka się już ładnie zarumieniła, więc w tym momencie dodaję ją do mojej gotującej się wody. Jeszcze do naszego garnka dodaję 2-3 rozgniecione ząbki czosnku. I na małym, średnim małym ogniu gotuję to przez jakieś 30 minut. Naszym następnym krokiem jest kiełbasa. Mianowicie planuję pokroić ją na talarki, obsmażyć ładnie z każdej strony, po czym przełożyć na ręcznik papierowy, żeby sobie odciekła z tłuszczu. Końcówki to nie są talarki. Zaufajcie mi. Parę psiknięć po prostu taką mgiełką, żeby nie było zbyt dużo oleju i wrzucamy kiełbaskę na patelnię. Kiełbaska się ładnie smaży, żurek się bardzo ładnie gotuje, więc wydaje mi się, że to jest idealny moment, żeby kliknąć guzik subskrybuj. Serdecznie zapraszam, a jeśli chcecie więcej kontentu, to zapraszam na patronite.pl/magnus. Także moi drodzy, moje talarki są już bardzo ładnie przyrumienione, więc przełożę je sobie w tym momencie na ręcznik papierowy. Przygotowałem sobie po prostu blachę z piekarnika i zostawię tak, żeby sobie odciekło, a jak minie mi właśnie pół godziny, które sobie ustawiłem, to dodamy te kiełbaski do garnka z żurkiem. Słuchajcie, nasz bulion gotuje się pierwsze pół godziny, więc to jest czas właśnie, by dodać nasze smażone kiełbaski, talarki do naszego bulionu, ostrożnie, żeby nas nie ochlapał. I znów na małym ogniu, pod przykryciem, kolejne pół godzinki, aż do następnego kroku. Mój żurek jest już prawie gotowy, w sensie jesteśmy w tym momencie na ostatnim etapie. Ja jeszcze, nie jest to krok obowiązkowy, ale zwyczajnie lubię też ten bulion. Dodaję bulion winiary, tak odrobinkę dosłownie, tak z łyżeczkę, może troszeczkę więcej, do smaku. Jeszcze całość właśnie tutaj wymieszam. Także w tym momencie ja do mojego bulionu dodam dwie buteleczki zakwasu. Dokładnie wszystko wymieszam i zagotuję. Dobrze, nasz żurek w tym momencie znowu się zagotował, więc dodajemy po łyżce majeranku, chrzanu.
I mieszamy wszystko dokładnie do połączenia. Tutaj, żeby nam majeranek jednak zatonął, a nie był <laughs> na wierzchu, żeby ten chrzan się rozszedł. I w tym momencie nasz ostatni krok, czyli musimy zahartować śmietanę. Odlewam tak dosłownie z chochelkę bulionu, bez dodatkowych składników, do naszej śmietany. I w tym momencie naszą śmietanę po prostu wymieszam faktycznie z tym bulionem, czyli właśnie zahartuję tę śmietanę. Mieszam, aż się połączy właśnie bardzo dobrze, będzie taki bardziej krem niż śmietana. Gdybym dodał śmietanę od razu do żurku, śmietana mogłaby się zważyć i nie byłby to zbyt przyjemny ani smaczny widok. Ja dodam to jeszcze trochę po wymieszaniu. Nie zaszkodzi to, a może tylko pomóc. I myślę, że gotowa nasza zahartowana śmietana idzie do naszego żurku. Mieszamy, nasz żurek się od razu rozjaśnił. Jak widzicie, piękny, pachnący i gotowy. Także moi drodzy, mój żurek jest już gotowy, jajka się gotują, więc czas na chleb. Moje drożdżowe ciasto wyjmuję z miski. W tym momencie rozdzielę je sobie na dwie części, ponieważ jest ciasto mniej więcej na dwa chlebki. W tym momencie z każdego z tych ciast właśnie uformujemy sobie taką kulkę. Trochę jeszcze jakby ponaciągamy je tak do środka. To pozwoli nam, żeby się ładnie później jeszcze rozrastało. A, i jeszcze bardzo ważne. Bierzemy sobie mały kawałek z każdego z tych ciast. Formujemy taką kuleczkę, która będzie jakby naszym uchwytem do naszej przykrywki w naszym chlebie. Do obu ciast w tym momencie jeszcze zrobię sobie takie kuleczkę. Zrobimy sobie miejsce na tę kuleczkę tutaj do środka. W tym momencie odkładam to jeszcze na blachę na jakieś 20 minut, żeby nam jeszcze troszeczkę właśnie urosło po prostu w takim stanie i później pójdzie do piekarnika. Także piekarnik nagrzany 20 minut minęło, troszeczkę jeszcze urosły. Wchodzą do piekarnika na 40 minut przy 200 stopniach. Cześć moi drodzy, wideo skończymy jutro, ponieważ ogólnie miałem cały dzień problemy z prądem i dzisiaj właśnie podczas pieczenia chlebów wysiadł mi prąd. I nie ma go już dobrą godzinę, więc chlebki raczej nie będą już dobre do użytku. Żurek zdążyłem zrobić, więc jutro szybko ogarnę pieczenie chlebów. No i skończymy wideo. Dzień dobry, moi drodzy, <laughs> witam Was w nowym dniu, w którym upiekłem sobie dwa nowe chleby, ponieważ tamte niestety nie nadawały się do jedzenia po tym, jak wysiadł mi prąd. Aczkolwiek coś chyba było nie tak z drożdżami, bo niezbyt dobrze mi też wyrosły, więc może to jakaś opatrzność czy coś w tym stylu. Tak czy inaczej, moi drodzy, upiekliśmy sobie dwa piękne chlebki tutaj, jak widzicie, które posłużą właśnie nam za miski. I w tym momencie odetniemy czapy tych chlebów, więc będziemy mieć takie właśnie piękne pokrywki tutaj, o, i wydrążymy środek. Po wydrążeniu środka włożymy jeszcze raz te chlebki na 15 minut do piekarnika na 180 stopni. Z tego względu właśnie, żeby lekko spiec je również w środku i co za tym idzie, będą nieprzemakalne. To jest bardzo delikatna sytuacja, słuchajcie. Chirurgiczna precyzja. No właśnie. Różni są chirurdzy. Pięknie. Absolutnie przepięknie. Spójrzcie, jak to wygląda. No po prostu coś wspaniałego. Oj. <laughs> Tu mi poszło troszeczkę gorzej, ale dalej jest to do zrobienia. O, będzie git. Dobra, moi drodzy. Wydrążamy środek. No i cóż, biorę łyżkę. Nie mogę tego też robić jakby zbyt dużymi kawałkami, bo mogę rozwalić cały chleb. Trzeba to robić dość subtelnie. Zostawić trochę jednak tego miąższu tam na bokach, żeby aż całościowo tego tak za bardzo nie wygrzebać. I tak samo na dnie. Do pewnego momentu możemy nawet resztę przyklepać, w ogóle przygnieść trochę tam. I tak też tutaj zrobię. Tutaj teraz dno lekko tak o. I boki pougniatam. Miska numer 1 gotowa. Oczywiście z pokrywki nie wyciągam. Tylko tak. O, ach, to jest coś wspaniałego. Wprawdzie chleb jest zamknięty właśnie jeden i drugi, ale są właśnie lekko tak na przykład właśnie popękane tutaj na dole. Po to właśnie teraz między innymi właśnie to po pierwsze ugniatam, a po drugie właśnie po to będziemy teraz zapiekać to jeszcze chwilkę w piekarniku. Także mój piekarnik jest już nagrzany, 180 stopni, 15 minut. Do zobaczenia. Moje chlebki są już gotowe, są faktycznie tak, jest taka jakby lekka skorupka teraz właśnie od środka, więc już czas, żeby nalać żurek. Ja tutaj sobie przygotowałem jajka, więc od razu sobie włożę je do środka. No i cóż, lecimy. Także moi drodzy, uwaga, piękny, wspaniały żurek w chlebie. Także kochani, mój żurek w chlebie jest już gotowy. Jeden odkładam na bok, będzie dla żony, a drugi wsuwam ja. Wszystko oczywiście jest jadalne i chlebek, który też troszeczkę nasiągnie w tym momencie właśnie tam w środku tym żurkiem, będzie pyszny do schrupania właśnie też o smaku żurku. I nasza przykrywka również jest jak najbardziej jadalna. Jeśli chodzi o sam żurek, Zdaję sobie sprawę z tego, że dla niektórych z Was może to nie być żurek, ponieważ nie ma białej kiełbasy w środku i tak dalej, ale zachęcam, żeby spróbować zrobić to w ten sposób, żeby przysmażyć zwykłą kiełbaskę w talarkach i dodać właśnie podczas gotowania. Jest absolutnie przepyszny. Jadłem wiele różnych żurków i to, przyznaję, jest żurek, przepis na żurek, który dostałem od mojej żony i uwielbiam, po prostu uwielbiam. Także kochani, ja Wam serdecznie dziękuję. Zachęcam do zostawienia komentarza i subskrypcji. No i oczywiście łapki w górę. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Udanego gotowania i wesołych świąt!